Facet przypadkowo wpadł na mima. Nakrzyczał na nią. Wystraszyła się i zaczęła przepraszać, ale chłopak złapał ją za rękę. Nagle on stał się mimem, a ona normalną osobą. Rzuciła mu powodzenia i poszła do najbliższego stolika. Wściekły facet wołał ją, ale nie mógł się ruszyć. Ona śmiała się, bo nie znał życia mima. Nagle przed nim pojawiła się ściana i zaczęła się przesuwać. Próbował uciec, ale ściana go uwięziła. Walczył ze wszystkich sił, ale ciągle upadał na ziemię. Potem złapał drabinę i chciał dotrzeć do dziewczyny, ale znów upadł. Jakoś zbliżył się do niej, ale podłoga zaczęła się ruszać jak bieżnia. Użył całej swojej siły, ale został odrzucony na latarnię. Wściekły, znów pobiegł do dziewczyny, ale Queso stanął mu na drodze, powodując upadek. Queso pokazał tę samą złość, co chłopak wcześniej. Facet przypomniał sobie swoje zachowanie. Zrobił to samo, co dziewczyna, ale Queso złapał go za szyję. Nagle Queso stał się mimem, a chłopak znów normalny, bo